W dzisiejszym odcinku pokażę wam urządzenie, dzięki któremu będziemy mogli na przykład wyłączyć telewizory w galerii czy restauracji, jeździć za darmo na hulajnodze elektrycznej, zmienić sygnalizację świetlną albo rozkład jazdy autobusów, ukraść komuś samochód, tym samym wyłączając monitoring miejski, tak aby nikt nas nie złapał. A przynajmniej to pokazuje nam producent. Chociaż bardziej pasuje tu określenie importer. No to sprawdzamy, czy to prawda. Ale najpierw unboxing. W paczce za ponad 100 zł znajdujemy nasze urządzenie. Już na pudełku widzę nieścisłość. Mamy tu podany zasięg 8 metrów. Nasz sprzedawca wyraźnie mówił o 10.
REDKILLER ma zasięg na ponad 10 metrów.
Jest także jakiś pseudokod rabatowy oraz żelki na pocieszenie, że daliśmy się naciągnąć. No dobra, instalujemy apkę i zaczynamy od prostych rzeczy. LEDy w pokoju. Zaliczone. Szklana kula. Również działa. Klimatyzacja. Także daje radę. Telewizor? Owszem, tak. To teraz jedziemy na miasto. Powinienem móc tym otworzyć mój samochód. Oj, coś nie działa? No tak, jednak flipper to to nie jest.
Flipper Zero to nic w porównaniu do Redkillera.
No ale może weźmiemy sobie lajma. Kurczę, też coś nie działa. No dobra, jednak znalazłem kluczyki, jedziemy. Coś długo się to czerwone świeci. Zmieńmy je. No i znowu nic z tego. Dobra, może autobusem będzie szybciej, ale najpierw trzeba zmienić rozkład. No i znowu dupa.
Wiecie, co to tak naprawdę jest? Jest to scam kosztujący ponad 100 zł. To wejdźmy sobie teraz na AliExpress. Wygląda znajomo? Tak, bo to dokładnie to samo. Tylko że nie nazywa się REDKILLER i jest 10 razy tańsze. W rzeczywistości ta mała pastylka jest zwykłym nadajnikiem podczerwieni, za pomocą którego możemy sobie sterować naszym telewizorem, klimatyzacją, głośnikiem i wszystkim, czym sterujemy na podczerwień. Nie wygląda to też tak kolorowo, jak sprzedawca nam mówi. Bo na przykład te LEDy, o ile udało mi się je włączyć, to wyłączyć już się ich nie dało. W kuli mogliśmy zmieniać tylko kolory. Wyłączyć i włączyć również się jej nie dało. W telewizorze włączanie i włączanie działa, zmiana kanałów również, ale przyciszyć i podgłośnić się już nie da. I to, że możemy tym wyłączyć każdy telewizor gdziekolwiek jesteśmy, jest totalną bzdurą, bo żeby to zrobić, musimy znać jego model albo chociaż markę, bo lista w aplikacji jest naprawdę bardzo długa. I taki cwaniaczek sprowadził sobie to urządzenie z Chin, zrobił kampanię reklamową, w której pokazuje, że jest to nie wiadomo jakie urządzenie hakerskie.
To pierwsze tak tanie urządzenie hakerskie, które
I teraz je sprzedaje 10 razy drożej, rozumiecie to? Dodatkowo importer podchodzi do sprawy dość bezpiecznie, bo o ile pokazuje nam, że możemy tym na przykład ukraść hulajnogę, to nie powie nam tego wprost. To, że jest to pokazane na filmie, nie oznacza, że zostało to zrobione tym urządzeniem. Jest to wymówka w razie jakichkolwiek problemów. Tak czy siak filmy te wprowadzają potencjalnego kupującego w błąd. I ja osobiście uważam, że z tym można zrobić tylko jedną rzecz.
Na podstawie ustawy z dnia 30 maja 2014 roku o prawach konsumenta, artykuł 27 odstępuje od umowy zawartej w dniu 26.11.2023 na odległość bez podawania przyczyny. Proszę o zwrot ceny towaru na konto. Wysłano. A, no i jeszcze jeden mail. Do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Może się tym zainteresują. Na dziś z mojej strony to wszystko.